Dzień dobry, nazywam się Michał Stępień, jestem starszym menadżerem zespołu podatków międzynarodowych i chciałem porozmawiać dzisiaj z Magdą Brzuszczyńską o temacie Pillar 2, czyli implementacji do polskich przepisów globalnego podatku minimalnego, który czeka nas już od 2025 roku. I z Magdą w szczególności chcę porozmawiać o różnych aspektach technologicznych, systemowych, które będą wymagane od naszych klientów.
Cześć Michał. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Magda Brzuszczyńska i jestem dyrektorką w dziale technologicznym w podatkach PwC i tak jak Michał wspomniał, będę miała przyjemność dzisiaj z Michałem rozmawiać właśnie w kontekście przygotowania od strony technologicznej, systemowej do wdrożeń w zakresie Pillar 2.
Magda, szacuje się, że w Polsce jest mniej więcej 8 tysięcy spółek, które stanie się podatnikami podatku wyrównawczego już od 2025 roku. Na co powinni tax managerowie z tych spółek zwrócić uwagę od strony systemowej, jeżeli chodzi o czas, który no, pozostał już niezbyt taki duży do tego 2025, żeby móc w przyszłości skalkulować ten podatek?
Tak, to myślę, że jest bardzo dobre pytanie, bo w większości przypadków Pillar 2 kojarzy się z dużym, bo jest to bardzo dużym wyzwaniem merytorycznym przede wszystkim, skomplikowane, zupełnie nowe przepisy, regulacje. Natomiast współpracując też przede wszystkim, Michał, z Twoim zespołem, widzimy, że tutaj mamy też wysoki poziom, jeżeli chodzi o trudności, tak naprawdę wyzwań związanych ze stroną właśnie systemową. Dlaczego? Przede wszystkim jak się przygotować, tak jak wspomniałeś, ten okres tak naprawdę nie jest już taki długi na te przygotowania. No przede wszystkim mówimy tutaj o zupełnie nowym obszarze, który trzeba zaadresować ze strony podatkowej i trzeba wykonać pewne ćwiczenie na poziomie danych i systemów, które jednostki mają, żeby zweryfikować, czy w ogóle będą w stanie kalkulować i przygotować się do tego wezwania. Natomiast chodzi o to, że przede wszystkim będzie to dotyczyło grupy spółek. Jeżeli jest kilka spółek na poziomie danej jurysdykcji, mówimy tutaj o Polsce, to trzeba przeanalizować tak naprawdę zakres danych, który będzie potrzebny z tych kilku podmiotów, co wiąże się często z tym, że mówimy o różnych systemach, czy systemach ERP, w których mogą być te dane, czy również w systemach innych niż systemy ERP, a dane na przykład mogą być z tych systemów również dostępne. Więc przede wszystkim zinwentaryzowanie, tak bym to nazwała, systemów i danych, w którym pod kątem właśnie nowych regulacji, czyli jakie dane będą nam potrzebne, W których systemach je mamy? Czy w ogóle mamy je w systemach, czy prowadzimy gdzieś na przykład jakąś ewidencję wyliczenia potrzebne do przygotowania tych rozliczeń, może w Excelu. Jeżeli tak, to trzeba się zastanowić, czy zostawiamy na poziomie Excela, czy może implementujemy to w jakimś systemie, który już mamy. I to jest pierwszy krok. Drugi krok to jest właśnie zidentyfikowanie ewentualnych braków albo trudności z wyodrębnieniem danych, które mamy. Czasami trzeba będzie wyodrębnić jakieś dane do celów późniejszych kalkulacji potrzebnych na cele Pillar 2 i spojrzeć po prostu, czy możemy je wyodrębnić. Jeżeli chcemy je wyodrębnić, a właściwie musimy, żeby dobrze wykonać jakby kalkulację, przygotować się do tych nowych obowiązków, to musimy zastanowić się, czy robimy to na poziomie systemu ERP, czyli czy modyfikujemy na przykład na poziomie transakcji pewne znaczniki wprowadzamy, żeby łatwo te dane można było później do celów Pillar 2 pobrać, na przykład do jakiegoś narzędzia, czy jednak implementujemy pewną logikę biznesową w narzędziu zewnętrznym, które może te dane przetworzyć. Ja mogę tylko powiedzieć, że tendencja przy Pillar 2, jeżeli chodzi o narzędzia, głównie są to narzędzia globalne, ale możemy oczywiście też mówić o narzędziach lokalnych, które wspomogą w kalkulacji polskiego podatku, tak, który wyliczany jest właśnie na podstawie tych regulacji Pillar 2, które będą obowiązywały w Polsce, że tendencja jest taka, żeby jednak robić to na narzędziach, które są taką nakładką na systemy ERP, ale też umożliwiają pobieranie danych z innych źródeł, czyli nie ingerujemy w poziom transakcji, tylko dostawiamy narzędzie, które na wyższym poziomie będzie pomagało wyciągać te dane z tych różnych systemów i tam tymi zaawansowanymi algorytmami będzie możliwość po prostu przygotowania już potrzebnych danych i kalkulacji na cele Pillar 2.
Czyli taki pierwszy krok to jest inwentaryzacja danych w systemach, sprawdzenie, czy już mamy wszystkie wymagane przez przepisy dane, jest ich około 240, więc jest trochę do sprawdzania.
Tak. Tak. I musimy je wybrać z danych, w dużo większej ilości danych, które mamy w systemach.
Jeżeli właśnie czegoś nam brakuje, no to musimy odpowiednio zmodyfikować swoje systemy. I rozumiem, że mimo że ten podatek no, będzie liczony dopiero za 2025, to jeżeli mamy jakieś luki, to trzeba je załatać już teraz, żeby móc skalkulować ten podatek w 2025.
Bardzo dobry punkt. Tak, jeżeli jednak okaże się w ramach tej analizy, my to mówimy analiza fit gap, czyli czego nam brakuje, a co mamy, i tego mapowania, bo jeszcze nie powiedzieliśmy o mapowaniu później tych danych do tych Informacji, które nam są na dalszym etapie potrzebne. Tak, może się okazać, że jeżeli nie zmodyfikujemy systemu, będzie nam trudno te dane pozyskać i wyciągnąć, więc może być tak faktycznie, że jeszcze przed rozpoczęciem 2025 roku trzeba będzie albo łatwiej będzie zaimplementować te zmiany w systemie, żeby później po prostu już zająć się samym wdrożeniem części jakby kalkulacyjnej, tak, potrzebnej na cele Pillar 2. Także tak zalecane jest, tak jak w wielu projektach innych podobnych podatkowych, wdrożeniowych, za jakby przeprowadzenie analizy już teraz, żeby zweryfikować, czy nie musimy wprowadzić zmian w samych systemach, zanim się zacznie rok, za który będziemy raportować po raz pierwszy.
Rozumiem. Załóżmy, że już mamy wszystkie dane wymagane. To jeżeli chodzi o kalkulację podatku, to jakbyś mogła troszkę powiedzieć, co nasi klienci w tym obszarze powinni zrobić.
No będę się opierała oczywiście na tym projekcie przepisów polskich, tak, bo mówimy tutaj o polskiej legislacji. To przede wszystkim, tak jak wspomniałam wcześniej, mówimy o tym, że będziemy musieli połączyć dane wielu podmiotów. Jeżeli rzeczywiście funkcjonujemy tutaj w grupie, będziemy te dane na poziomie jurysdykcji łączyć, to tutaj pojawia się pewna trudność, bo takie narzędzia, które jakby standardowo nie adresują Pillar 2, no raczej są przygotowane na to, żeby zbierać dane z jednej jednostki. Czyli jakby kalkulują stricte, nie wiem, na przykład podatek CIT czy VAT, to raczej tutaj mówimy o opieraniu się na jednej jednostce, która raportuje po prostu ten podatek bezpośrednio jako ta jednostka. Natomiast w przypadku Pillar 2 musimy tutaj mieć na względzie to, że będziemy łączyć dane kilku podmiotów z danej jurysdykcji, czyli to przede wszystkim będziemy również kalkulacje przygotowywać w oparciu o dane połączone. Czyli musimy mieć taką możliwość, żeby do jednego narzędzia, do jednej instancji gdzieś tam było przewidziane w tym rozwiązaniu, że możemy jakby skonsolidować te wszystkie informacje z tych być może różnych systemów, z różnych źródeł danych. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to mamy pewną jakby wariant, dobrze było, żeby narzędzie umożliwiało jakby tworzenie różnych wariantów kalkulacji, bo podatnik ma pewne wybory, których może dokonać i będzie może chciał porównywać na przykład kalkulację przygotowaną w oparciu o dany wybór z kalkulacją przygotowaną o inny wybór, tak naprawdę, żeby zobaczyć, jak finalnie taki wynik się przedstawia. Tu chyba, Michał, ty możesz powiedzieć jakby dokładnie, jakie to mogą być wybory, tak?
Tak. Przykładem takiego wyboru jest właśnie w przypadku podmiotów, które tworzą podatkową grupę kapitałową, niepokazywanie transakcji zawieranych przez te podmioty właśnie tworzące tą grupę i tak naprawdę to jest pewne Ułatwienie dla tego typu podatników i powiem, że no tych wyborów różnych opcji przewidzianych przez przepisy jest więcej. Myślę, że ich omawianie zajęłoby nam bardzo dużo czasu, więc myślę, że teraz możemy jeszcze chwilkę porozmawiać o innych funkcjonalnościach, które twoim zdaniem powinno mieć narzędzie do kalkulacji podatku.
To już tak może też podsumowując wszystko, o czym rozmawiamy i generalnie o tym, jakie narzędzia widzimy, funkcjonują na rynku, jeżeli chodzi o Pillar 2. No bardzo często są to też narzędzia typu EPM, które są dostarczane albo przez bezpośrednio dostawców rozwiązań ERP, ale także jakby dostawców, którzy się specjalizują w tego typu narzędziach. Natomiast no, my też jako PwC możemy wesprzeć Państwa we wdrożeniu rozwiązania, które będzie adresowało właśnie na poziomie polskiego podatku Pillar 2 możliwość tworzenia różnych kalkulacji i łączenia właśnie tych źródeł danych. Wracając do tych funkcjonalności, to i też trochę podsumowując naszą rozmowę. Przede wszystkim łączenie różnych systemów źródeł danych, tak? Ponieważ bardzo trudno przy Pillar 2 będzie pozyskać wszystkie dane z jednego systemu, no chyba że podatnik dostosuje się przed tym 2025 rokiem, rzeczywiście postara się wszystko w systemie skonfigurować, oznaczyć pod kątem Pillar 2, ale może być to trudne i nawet nie zawsze zalecane, bo to może zaburzyć jakby inne analizy na poziomie kontrolingowym, księgowym, jak my troszeczkę za dużo tej parametryzacji pod Pillar 2 zrobimy na poziomie systemu ERP. Więc to niekoniecznie jest zalecane, niekoniecznie jest to najlepsze rozwiązanie. Czyli możliwość zebrania danych z różnych źródeł, z różnych systemów, zaimplementowanie logiki biznesowej, zbudowanie integracji, które te dane pomoże przetworzyć, przetwarzać automatycznie właśnie do narzędzia, czyli to musi być gdzieś tam ta funkcjonalność w ramach narzędzia, czy możliwość dobudowania do narzędzia takiej integracji, chyba że jest to właśnie narzędzie, które jest dostarczane przez dostawcę systemu ERP, no to ono już taką integrację standardowo w sobie zazwyczaj zawiera, bo jest dostosowane do danego systemu, ale wtedy powinno mieć możliwość dorzucenia pewnych danych z innych źródeł, tak? Czyli też nie na sztywno do jednego systemu, ale żeby było otwarte na po prostu inne systemy i możliwość dotransferowania tam danych z innych źródeł, ale bardzo często te narzędzia takie typu, jak to powiedziałam, EPM, one takie możliwości dają. Kolejny poziom, no to też ja bym zalecała jakby możliwość testowania tych danych, sprawdzenia, czy są kompletne, tak jakby, czyli to jest też często w ramach wdrożenia tej logiki biznesowej.
Poziom kalkulacji, czyli to, co rozmawialiśmy. Wariantowość kalkulacji, czytelne kalkulacje, łączenie tych danych z różnych jednostek i tworzenie odpowiednich kalkulacji, które są potrzebne właśnie do zaadresowania obowiązków Pillar 2. No i oczywiście też dosyć istotnym, myślę, elementem może być kwestia prezentacji, czyli różne dashboardy, czyli jak te wyniki są prezentowane, żeby osoby na wyższych szczeblach, już tak naprawdę w tym momencie mówimy, mogły po prostu podejmować jakby też pewne decyzje, żeby widziały, w jaki sposób te rozliczenia będą po prostu wpływały na również dane finansowe, tak? Także to też jest, myślę, dosyć istotny element, o ile takie rozwiązanie takie możliwości przewiduje.
Myślę, że ten element, czyli pokazywanie różnym interesariuszom wyników związanych z Pillar 2 jest też istotny, bo tak naprawdę mówi się globalny podatek, ale za jego kalkulację będą odpowiedzialne tak naprawdę polskie spółki i osoby z działów finansowych właśnie w tych polskich spółkach, więc tak naprawdę od nich zależy, czy będą odpowiednio przygotowane do tego procesu i będą mogły spokojnie liczyć ten podatek, czy to na potrzeby wykazania wpływu w sprawozdaniu finansowym, czy też w przyszłości zapłaty tego podatku. Dziękuję Ci bardzo, Magda, za tą interesującą rozmowę. Widzę, że jest dużo przed nami, przed naszymi klientami, jeżeli chodzi o kwestie technologiczne i Pillar 2.
Tak, zapraszamy też Państwa do kontaktu z nami w razie pytań. Dziękujemy.